No i siemano w następnym filmiku. Słuchajcie, jest taka kwestia. Obejrzałem jeden przekaz na YouTube, ale to wiecie, no przekazów jest tysiące na YouTube, setki tysięcy nawet, nie? Ale obejrzałem jeden i tak sobie zastanawiam się, kurczę, co to dalej robić. Chodzi o życie ogólnie, o zasady życia. Jestem w pewnym wieku, kurczę, dość już poważnym, że tak powiem. Tak patrzę na tych ludzi na ulicy, którzy tak się bujają tymi luksusowymi samochodami, nie tylko luksusowymi, ale nawet i średniej klasy. No, fajne laski mają, kurczę, no. Ja tam nie narzekam na swoje, oczywiście. No, chodzą sobie do centrów handlowych, wypierdzielają z pełnymi koszami, kurczę, zakupów. Wiecie o co kaman. Wyperfumowani, wycackani. Koszulki, kurczę, najlepszych firm, buty najlepszych firm. Ja też na obuwie i na ciuchy nie narzekam, ale wiecie o co kaman, wiecie o co kaman. Chodzi o tych takich na przykład chłopców z solarium, nie? No, co mają tam w chuj pieniędzy, właścicieli firm, właścicieli, kurczę, nie tylko firm, ale no, spadków, no, podziadków i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No, widzi się tego pełno, widzi się tego pełno. Jak ktoś korwetą podjedzie, jak ktoś porszakiem podjedzie, kurczę. No i tak czujemy się tacy, kurde, wiecie co, no to takie, ja się na przykład, nie wiem jak to powiedzieć, ale w imieniu innych też mogę powiedzieć, że my Polacy średniej klasy, kurczę, czujemy się to takimi kundelkami pośród tych, kurde, wszystkich tych właśnie, że tak powiem, bogaczy, niebogaczy, no, którzy tam mają na koncie, no, co najmniej pięciocyfrowe rachunki, co najmniej pięciocyfrowe, bo sześciocyfrowe to już wyższa klasa chyba moim zdaniem jest. Już troszeczkę mniejsza rzadkość, no. I tak patrzę na tych ludzi, no i tak sobie zastanawiam się, dlaczego nigdy w życiu mi się tak nie pofarciło, kurczę, jak im, no. Zrobili interes życia, czy tam zrobili przekręt życia, czy dostali jakieś, kurwa, spadki po dziadków, czy te spadki po babkach, kurwa, nie wiem, czy tam ziemia, kurczę, sprzedali ziemię jakąś i mają hajs, no. No to tak, no to wiecie, no jest tego, jest tych ludzi naprawdę też dużo, że tak akurat po prostu im się po prostu wyszło. Na wczasy sobie jeżdżą, kurczę, pływają jachtami, kurwa. No, wiadomo. Hajs to jest hajs, nie? I tak właśnie się zastanawiam. Dlaczego, kurczę, nie ja? Dlaczego nie ja?
Nie wiem, i takie właśnie mam, kurczę, do siebie trochę wyrzuty sumienia, że jakoś tą szkolną oglądam, patrzę się na te kurwa małpy, kurwa, na tej szkolnej. Że co ja uważam się lepszy od nich. Gówno się lepszy, gówno jestem lepszy. Oni mają więcej, kurwa, hajsu ode mnie, kurwa, więcej od niektórych ludzi, którzy mają średnią krajową na przykład. No może, no, przepraszam, przesadziłem może troszeczkę. Którzy mają najniższą krajową, chciałem powiedzieć. To mają dużo, dużo więcej hajsu. No to nie o to chodzi, bo ja nikomu nie zazdroszczę pieniędzy. Tylko po prostu chciałem, kurczę, sobie uświadomić to pytanie, dlaczego ja ich tak oglądam, dlaczego ja ich subskrybuję, dlaczego tak jest, kurde. Zamiast zająć się swoim życiem, kurwa mać, wejść w jakieś poważniejsze, kurczę, poważniejsze te robotę, zarabiać więcej pieniędzy, kurwa, to ja siedzę, kurwa, jak głupek, kurwa, i patrzę na tych patostreamerów, kurwa. Nie wiem, czy powinienem dalej to robić, nie wiem. Nie mam pojęcia. Może swój kanał jakoś wzbogacę o jakieś, znaczy wzbogacę, zmienię całkowicie może zmienię całkowicie o jakieś inne tematy, kurczę, na których się znam, no. Zawodowe i tak dalej. Bo powiem sobie szczerze, zastanowiłem się nad tym wszystkim, to do dobrych rzeczy nie zmierza. Nie zmierza. I tym bardziej młodzi ludzie, kurwa, macie, weźcie coś pożytecznego sobie oglądajcie, a nie te, kurwa, gówna, kurwa, co tam skaczą na ekranie, kurwa. Tak jak już powiedziałem w poprzednim filmie, że to wszystko się, kurwa, w koło Wojtek kręci non stop, kurwa. Kurwa, to do dobrego nie prowadzi. Kurwa, zacznę się ograniczać od tego, kurwa. Wezmę sobie jeden film w tygodniu, obejrzę ze szkolnej na razie. Wybiorę losowo po prostu. Meksyk, odpadasz od razu. Odpadasz od razu, bo u ciebie to jest jedno i to samo, non stop. Test piwa alkoholowego zrobił. No, czy to mądre to jest, kurwa? To nie jest mądre w ogóle. Ty uważasz, że ty oglądalność będziesz miał na tym. Może i będziesz miał, bo tam masz subskrypcję, no to ci tam będę oglądać. Nie? Ale robię redukcję muszę zrobić, muszę wam coś od siebie wstawić takiego innego troszeczkę, także no. Także tak, bo to niczego dobrego nie doprowadza, a jeżeli wy młodzi ludzie będziecie oglądać, no, mówię młodzi ludzie, bo większość z was jest młodych ludzi, będziecie oglądać takie gówno, to kurwa mać utoniecie w gównie potem w swoim życiu, naprawdę mówię wam. Ja jak byłem w waszym wieku, to niestety internetu nie było. Nie było, a jakoś kurde wychowałem się.
Jakoś się wychowałem i szedłem, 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 może w końcu, kurwa, się potknąłem. Jakoś tam, kurde, ale już byłem, będąc dorosłym człowiekiem, nie? Ale przed 20, kurczę, w tym, no, liceum i podstawówka, no to <laughs> napierdalałem w Sensible Soccer, kurwa, na Amidze, kurwa, jak głupi, no. Albo grałem w gałę, kurwa, mać pod blokiem, albo grałem w kosza, no bo mam 2 metry. W kosza najwięcej grałem. Nie ma co tego, kurwa, oglądać, bo to jest, kurwa, zguba. Naprawdę to jest zguba. Odradzam wszystkim. Pierwszy mój film taki, co odradzam wszystkim. Może tam coś wspomniałem wcześniej, że mnie to już zaczyna, kurwa, nudzić powoli. Ale to... Co tu, kurwa, oglądać, ludzie? Co tu oglądać, naprawdę wam powiem. Ja pierdzielę, kurwa, mówię wam, naprawdę, kurwa, macie, zajmijcie się, kurwa, może przerzućcie się na jakieś kanały bardziej rozrywkowe, kurczę. Polecę wam, jakbyście chcieli, no mam tam, kurde, tam, jest tego, jest, a zresztą co ja mam wam polecić, kurczę. Wchodzicie w neta, bierzecie popularne, kurwa, albo na czacie, kurwa, na YouTube, kurwa, i wam się wyświetla. A o takie coś jak szkolna, no ja nie wiem, kurwa, dlaczego, no, domyślam się, dlaczego to po prostu jest popularne, no bo zaczęło się wszystko od prezydentury, no, która po prostu nie doszła i nigdy nie dojdzie, kurwa, do skutku. Także tak mówię. Weźcie, bądźcie sobą, kurczę, bądźcie sobą. A ja nie mówię, nie opuszczajcie mnie, ja będę wstawiać, może coś na dniach wstawimy, kurczę, z kuchni, coś tam ugotuję fajnego, no bo mam jakieś tam plany. No, także tak, no. I powiem wam szczerze, że naprawdę jest się w miarę szybko nad swoim życiem zastanowić. W miarę szybko, żeby nie było za późno. Mam nadzieję, że dla mnie jeszcze nie będzie za późno. Że jeszcze coś w swoim życiu, że jeszcze coś w swoim życiu zdziałam. No, mam zamiar zmienić swoją pracę z fizycznej na umysłową, no i może mi się to uda. Złożyłem papiery do jednej z firm i no, liczę na to, że jakiś fart będzie. No, może nie fart, bo na tym się znam i jakaś opatrzność, kurczę, mnie dopadnie. No, pozdrawiam wszystkich, no i pamiętajcie, że Rodo bo Rodo jest tylko jeden. Nie ma drugiego. A nie, Rodo bo Rodo to jest dwóch. No. Rodo jeden, bo Rodo drugi. Ale no, Nie ma tam się co zapuszczać. Naprawdę. Nie ma tam się co zapuszczać. Może to śmieszyć, ale inne rzeczy też śmieszą. Nie ma tam się co zapuszczać. Powiem wam szczerze, że przemyślałem trochę temat i ja nie będę się uważać od jakichś tam wyższych Polaków oglądających patostreamerów. Nie, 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 nie mam takiego zamiaru. Także mówię wam, że raczej opuszczam Szkolną 17, ale to po jakimś tam czasie, no jeszcze tam może coś tam wrzucimy, jakieś komenty. No to zobaczymy, zobaczymy. Jutro będzie jakieś tam nagranie z tego, no, z terenu, zobaczymy, co tam słychać. No i tak. Najważniejsze są w życiu wnioski. Najważniejsze są w życiu wnioski na swoich błędach, które się popełniło w swoim życiu. Jeżeli się popełniło błąd, trzeba wysnuć wnioski, a nie bujać dalej w obłokach. Wysnułem dzisiaj parę wniosków i mówię wam, jak to wszystko wygląda. Także trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie. Nie wiem, prawdopodobnie ktoś odejdzie pewnie ode mnie, albo ktoś przyjdzie, nie wiem. Coś tam się ruszy na moim profilu. Ale 42 wspaniałych musi być zawsze. Pamiętajcie o tym. Trzymajcie się i do zobaczenia niebawem.